Kurwa. Wideo tak zwane. Tu, schody. D. Co tu masz?
Piwo.
Jakie?
Halne sześć procent.
Ile za nie zapłaciłeś?
sześć procent.
Ile za nie zapłaciłeś?
sześć procent.
<laughs> Tak. Dwa ile?
dwa pięćdziesiąt osiem.
No, pozdrawiam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Recenzja. Recenzja halne sześć procent pełne.
Za ile kupione?
Za dwa pięćdziesiąt osiem. Alkohol sześć procent, składniki woda, słód jęczmienny. Nie, nieważne, bo i tak wiadomo, że dobre. Mm.
No, a weź sobie wyzeruj.
Nie wyzeruję tego, to, to pewnie jest zbyt ohydne. Już ta piana nawet nie jest zbyt dobra.
Chuj w to.
Kurwa, pa.
Co?
Pa, co się dzieje? Jak się pieni.
<laughs> Jak się, to, do, to na plus? Dla, dla reczki?
Nie wiem, czy na plus. Ale no, no dobra, no trzeba spróbować. Nie opierdolić, znaczy opierdolić.
<laughs> O, opierdalaj.
No tak, opierdolić.
Kurwa. Co?
No. O kurwa, jakie to jest niedobre.
Ty ile na dziesięć?
Znaczy, o kurde.
O kurwa, ale to pyszne.
Czekaj jeszcze raz.
Co?
Jak gazowana woda z, z al alkoholem.
No to kurwa.
Czekaj.
Pysz, pyszne. Jedzonko Boże.
To jest tak ohydne. No ale sześć procent.
sześć procent to najważniejsze.
No to przynajmniej jakiś alkohol jest. Żartowałem. Nie wiem, co mam z tym piwem teraz zrobić. Na pewno.
Wystaw, podsumuj jakby.
Jakby podsumowując, nie polecam nawet tych pieniędzy wydawać, chyba że wstajesz rano. No ale ty kurwa nie nagrywaj jak streamujesz, tylko pokazuj. Generalnie nie polecam. Znaczy, chyba że masz delirę o szóstej rano, jak wstajesz przed robotą. No tylko na to to się nadaje, nie?